Sorry dziewczyny, wy też tak macie, że po tym jedzeniu pierdzicie? A, ja właśnie nie wiem, bo pierdzę strasznie. Chłopaki, a może wy tak macie, że po tym jedzeniu pierdzicie?
Tak.
Tak?
O, to jest pan z TikToka. Tak?
No. Ty, ale pierdzicie też po tym, tak?
Ej, to jest pan z TikToka.
O, to jest pan z TikToka.
Nie.
No jak to nie? Oglądam pana wszystkie filmy.
A ja wiem, to ja znam.
Chłopaki też mówią, że pan z TikToka. A, obce kraje.
Co, i będziemy teraz w eksperymencie jakimś społecznym?
Nie.
Siema, można piąte, uciekasz z TikToka.
O, Myszka TV.
Jak się nazywasz, bo ja nie pamiętam. Myszka TV, dobra, dzięki.
<laughs> Miłego.
Siema.
Siema. Siema. Czego ty przeklinasz? Niedziela wczoraj była w kościele, byłaś? No właśnie, widać. Szatanistko. Szatanistko ty! Przeklinała jakby nie wiem co, a wczoraj niedziela była. A ciekawe, czy w kościółku była. A pani była? No a pączki się je, tak? A tłusty czwartek chyba od tego jest, tak? W ogóle za grosz kultury wy ludzie nie macie. Kłamiesz. Pokaż.
Rozmawiam z rodzicami.
Cześć, z mamą czy z tatą?
Z mamą.
To już teściową będę miał poznaną. Dzień dobry.
Już jest teściową.
Spóźniłaś się. Panie, to dobrze te ławki porobili. Można sobie poleżeć, tam też chłop leży. Eleganckie ławki zrobili do pospania i tak dalej, można się napić. Byle tylko, żeby tu Straż Miejska nie przyjechała, ani policja, bo tak to można wszystko tutaj. Nie, idę panie, bo kupę mi się chce, idę do McDonalda, bo tam darmowa toaleta. Nie mam, właśnie sam dzisiaj jestem do 10, czekam na wypłatę. Bo w Żabce pracuję tam na Narutowicza. No, no zdrówka. O Jezu, kurwa, się tego KFC najadłem, dobrze, że to toaleta jest. Uwaga, wchodzicie do parku.
If English, if it's possible.
Park.
Park, yes.
Achtung, Achtung. Green Forest. Chyba jeszcze przedwczoraj tutaj ludzie tańczyli. Po narkotyczkach, alkoholiczkach i tak dalej. Co tu się stanęło się? Bo ja z Radomia przyjechałem, bo ten Summer Festival był. No i wszyscy tutaj naćpani, nachlani, a dzisiaj widzę, że siedzą. Pewnie skacowani ci, co pili. A, czyli kolega na pewno był, ja już skacowany, piwko pije. No tak. Ja to nie piję alkoholu.
Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się nikt nie chlubił, gdyż to jest łaska, to jest Boży dar, który dany.
Szataniści.
Akurat ta druga strona.
A w niedzielę w kościele byłeś? No to dobrze, to chociaż to szanuję. Myślałem, że kolejni szataniści, a oni w kościele byli, to mądrzy ludzie. Dzień dobry. Ja bym mógł przyjść do pracy za 5 zł na godzinę. Ja bym mógł przyjść do pracy za 5 zł na godzinę. No. Dobra, spalone. <laughs> Na razie. I ile pan chciał? Ale ile? Aż tyle? Mam 50. To tak mało. Dziękuję, no. Dałem chłopowi 50. Poka co kupiła. Poka co kupiła. Kup se trąbkę do pierdzenia. Dzień dobry. Mam takie pytanko, czy maść na ból dupy u pani znajdę?
Maść na ból dupy? Z jakiego powodu ta dupa boli?
Tak.
Tak wstydzę się mówić.
No, wie pan, no jak już rozmawiamy wprost, no to...
No chcę kupić takiemu człowiekowi, bo po prostu ciągle na mnie nagaduje i czuję, że mam ból dupy.
Aha, okej, to chyba nie u mnie.
Bo właśnie widziałem w internecie maść na ból dupy z napisem. To nie w aptece się kupuje. Może przez internet trzeba. Dziękuję, dobranoc.
To było koło baru Arno.
Pani, to dla dzieci jest. Pani, to dla dzieci jest. Ja wiem, że pani tu bardzo oczojebnie ubrana, ale to dla dzieci, a pani tu już wchodzić chciała.
Ja nie chciałam tam wchodzić.
No jak widziałem, no pani mogę nogę pani podstawić, a co, rączkę to...
No, jak przyjadę, to
<laughs> Gdzie pani pilnuje, bo tu dorosłe ludzie, a to pani tam gdzie dzieci. To.
Мужчина, отстань. <laughs> Отойдите от меня. Можете уйти? Вы мне портите вид.
Chytre, bo z Ukrainy. No. Są jakieś telefoniczki tutaj?
Ja nie wiem, na razie patrzę bardziej na figurki niż zrobione.
Może się wpierdolimy tu i opierdolimy ten sklep. Takie drzwi, panie, do... I jakbym telefoniki brał niż figurki. Tu nikogo nie ma. Dzień dobry, ja mam takie pytanko, bo ja jestem opalony dosyć. Tylko w miejscu intymnym ja jestem opalony. I jakby to wyrównać tylko miejscu intymnym, czyli pośladki i ten, i przód. Czy jest taka maszyna, żeby tutaj to wszystko mnie...
No nie, takich karytasów to my nie mamy. By musiał pan cały wejść.
A nie, no całe nie chcę, bo ja jestem opalony już. Widzi pani,
No to się chyba nie da inaczej.
a wie pani, opalam się na tym, na basenie to...
To musi pan...
Kurczę, myślałem, że to amarena.
Nie no, bez przesady.
A to jakieś siki pijecie.
My lubimy.
Ale amarena to jest klasyczek.
Amarenę to ja piłam, jak miałam 15 lat.
Na ile ty masz lat?
22.
Nadal wyglądasz, jakbyś miała 15.
Dzięki.
No, to co? Podkład już macie, to później jakaś randeczka.
Tak. Lesbijkami jesteśmy, więc sorry. To jest nasza randka, więc trochę nam przeszkadza.
Słuchaj! Rozmawiamy 3 minuty, a ty mi seks proponujesz? Zastanów się trochę.
Masz coś z garem? Masz coś z garem?
Ja mam żółte papiery.